Urugwaj oburza się na Billa Gatesa za nazywanie mięsa z laboratorium mięsem. I to jest akurat bardzo istotna kwestia w kraju, w którym jest 3 razy więcej krów niż ludzi. Na początku marca urugwajskie Ministerstwo Hodowli Zwierząt, Rolnictwa i Rybołówstwa musiało się wycofać z własnego ogłoszenia. Na oficjalnym koncie twitterowym informowało bowiem, że wysoka rangą urzędniczka weźmie udział w konferencji organizowanej przez znany miejscowy think tank. Konferencji, która nosiła tytuł Szanse i zagrożenia syntetycznego mięsa w naszym kraju. To oburzyło jednak senatora z partii rządzącej, Sebastiana da Silva, który zarzucił resortowi, że manipulacji komórkami, jak to napisał, nie można nazywać mięsem. I faktycznie, dzień po jego interwencji ministerstwo skasowało tweeta i wycofało się z promowania konferencji. Ten incydent to jest część szerszej dyskusji, która ma miejsce w kraju. Miesiąc wcześniej, czyli w lutym, przedstawiciele tamtejszego sektora rolniczego oburzali się na Billa Gatesa, który udzielił wywiadu magazynowi MIT Technology Review. Miliarder, który w ogóle zainwestował w firmę udoskonalającą właśnie mięso z laboratorium, stwierdził w tym wywiadzie, że państwa rozwinięte powinny się w 100% przerzucić na taką właśnie jego konsumpcję, czy raczej konsumpcję tej właśnie formy. Na co odpowiedział mu minister właśnie hodowli Urugwaju, stwierdzając, że są to manipulacje i nieprawdy, które wprowadzają w błąd światową opinię publiczną, oraz swoje wściekłe oświadczenia wydały 3 największe związki rolnicze w kraju i chyba ich stanowisko najdobitniej podsumował szef jednego z nich, który w oficjalnym oświadczeniu stwierdził, że mogą to sobie nazywać jak chcą, ale nie mięsem. I to nie są tylko retoryczne uwagi rzucane gdzieś tam na wiatr. W Urugwaju to jest obowiązujące prawo. W grudniu parlament przegłosował bowiem taką jego poprawkę, która zabrania nazywania mięsem produktów, które, cytuję, zawierają w sobie komórki powstałe w wyniku manipulacji w laboratorium. Skąd taka uwaga poświęcona właśnie mięsu? A między innymi stąd, że w Urugwaju jest znacznie więcej krów niż ludzi. Według danych ministerstwa, które nieprzypadkowo nosi nazwę hodowli zwierząt przed słowem rolnictwo, w sumie na każdego Urugwajczyka przypada mniej więcej 3,5 krowy. W kraju, w którym nie ma złóż cennych surowców, nie ma wielkich tradycji przemysłowych, to bydło jest podstawą miejscowej gospodarki. W zeszłym roku 1/5 całego eksportu to było właśnie mięso.
I wołowina jest taką centralną częścią urugwajskiej kultury. Urugwajczycy co roku jedzą jej 50 kg na głowę, czyli najwięcej na całym świecie. We Fray Bentos jest na przykład historyczny zakład przemysłowy, w którym po prostu puszkowano mięso, który jest wpisany na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO. W 2001 roku kraj nawiedziła epidemia pryszczycy. To jest straszna choroba, z której powodu stanęło Urugwajczykom przed oczami takie widmo wybicia większości stad. W związku z czym, kiedy udało się już ją opanować, to kraj zareagował w ten sposób, że wprowadził system powszechnego chipowania krów. Kiedy rodzi się cielak, to dostaje właśnie taki chip, w którym zapisywane są wszystkie informacje na jego temat, skąd pochodzi, czym go karmiono i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie informacje do momentu, kiedy trafi do rzeźni. To jest system, gdzie z taką skrupulatnością śledzi się wszystkie krowy, jak nigdzie indziej na świecie. I jest w całości dotowany z budżetu państwowego. Nieważne, czy jest się właścicielem stada liczącego 10 tysięcy krów, czy na przykład ma się dwie krowy przy domu. Każda z nich na koszt państwa dostaje te chipy. Dlatego właśnie w Urugwaju kwestia nazewnictwa, co mięsem jest, a co mięsem nie jest, budzi takie wielkie emocje. I jednym z największych przeciwników nazywania mięsa z laboratorium mięsem jest właśnie wspomniany senator Sebastian da Silva, który prywatnie jest właścicielem 8 tysięcy krów. Ale niewykluczone, że za jakiś czas klimat wokół właśnie mięsa z laboratorium może się zmienić. Bo taką osobą, która najgłośniej weszła w publiczny spór z da Silvą, jest Juan Sartori. I to jest gwiazda miejscowej polityki. To senator, także z partii rządowej, w ogóle najmłodszy senator, jaki zasiada obecnie w parlamencie, który 2 lata temu, niespodziewanie dla wszystkich, w prawyborach swojego ugrupowania zajął drugie miejsce, zaraz za człowiekiem, który został później prezydentem Urugwaju. Prywatnie jest też jednym z najbogatszych ludzi w kraju, swoją drogą <laughs> zięciem właściciela AS Monaco, rosyjskiego oligarchy Dmitrija Rybołowiewa. I swoją fortunę zbudował oczywiście na inwestycjach w rolnictwo. Przedsiębiorstwo, którego jest prezesem, zarządza w sumie 85 tysiącami sztuk bydła, czyli 10 razy więcej niż ma da Silva. No więc w momencie, w którym wszystkie związki rolnicze oburzały się na tę wypowiedź Billa Gatesa z lutego, Sartori stwierdził publicznie, że trzeba patrzeć w przyszłość, że mięso naturalne, pochodzące faktycznie od bydła, będzie po prostu produktem luksusowym, co nie zmieni jakoś sytuacji Urugwaju, bo Urugwaj ma znacznie mniej krów niż sąsiednie Brazylia i Argentyna, wielokrotnie mniej krów, ale generalnie rzecz biorąc są one właśnie w hodowli na wolnym wypasie, a nie gdzieś w zamkniętych halach, w związku z czym to urugwajskie mięso jest dziś postrzegane jako lepszej jakości. W związku z czym on przekonuje, że tak pozostanie, tylko liczba tych krów się zmniejszy. Natomiast produkcja zostanie przerzucona na mięso syntetyczne, które gdy właśnie stanie się masowe, będzie oznaczało niższe koszta, mniej produkcji dwutlenku węgla, generalnie lepszy dobrobyt zwierząt z oczywistych powodów.
I stwierdził, że Urugwaj jest po prostu krajem produkującym mięso, a to, w jakiej formie go produkuje, to już jest sprawa drugorzędna. I bardzo ważne jest to, on nie robi z tej kwestii swojej podstawy politycznej. To jest jakaś online'owa dyskusja, która się rozegrała, została podchwycona przez media, przez jakiś czas była na czołówkach, a później trochę opadła. Ale istotne jest to, że wielu Urugwajczyków uważa, że Sartori będzie w przyszłości prezydentem tego kraju. A jeżeli tak się stanie, to znaczy, że jego poglądy mogą wpłynąć na tę słownikową definicję i być może mięso z laboratorium będzie można znowu legalnie nazywać mięsem. Jeżeli podobał Wam się ten materiał, to więcej takich, ale w rozbudowanej formie znajdziecie w podcaście, który oczywiście jest tutaj, na kanale na YouTubie, ale możecie go słuchać także w aplikacjach audio, takich jak Spotify, Google Podcast, Apple Podcast oraz wszystkich pozostałych. A jeżeli wyjątkowo podoba Wam się to, co robię, to możecie mnie wesprzeć dobrowolną wpłatą w serwisie Patronite pod adresem patronite.pl/Dział Zagraniczny.